O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. dziesiątego lipca dzisiaj. No i wracamy do aktywności, wracamy do dodawania filmów. Miejmy nadzieję, że teraz już się uda utrzymać systematyczność. Miłej niedzieli dla wszystkich. Zostawcie suba i dzwoneczek dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują. Pomóżcie wbić sto tysięcy subów. To takie moje małe marzenie dla weterana YouTube'owego. A teraz kilka słów o dzisiejszej akcji. Tak jak widzieliście w poprzednim vlogu, już w sumie dwa vlogi temu, zbieraliśmy buraczki czerwone, buraczki ćwikłowe. Pole wygląda jak wygląda. No, struktura generalnie zbita, raz przy razie kombajn, raz przy razie kombajn. Przy warzywach niestety te pola dostają mocno w kość. Jeszcze deszczownia. Akurat tego pola tak nie deszczowaliśmy, tutaj tylko raz wlaliśmy wodę, chyba dwadzieścia milimetrów chwilę przed zbiorem, żeby ten buraczek dociągnął. No i dzisiaj działamy strukturotwórczo, strukturotwórczo, strukturotwórczo to, to gleba powinna sama pracować i mieć tą strukturę. Im mniej tak naprawdę w niej ingerujemy, tym powinno być dla niej zdrowiej, tak? Ale na zjeżdżone miejsca jakimś tam ratunkiem, jeszcze też przy uprawie warzyw ważną rzeczą, tak, gdzieś, żeby ta woda nie zalegała i tak dalej. Idzie dzisiaj głębosz, nasz nowy nabytek, w sumie nabytek, który przyjechał na wiosnę. Jakieś tam małe próby były. Na jesieni testowaliśmy też taki sam zestaw. Sprawdził się, kupiliśmy, także Notiller Supero trzysta pięć H, na którym mamy zamocowany A P V P S dwieście, wersja na izobasie. No i właśnie, spulchniamy, podnosimy glebę. Zobaczcie tutaj efekt fali, nie wiem ile, na ile to będzie widoczne, jak ta gleba się unosi. Jest tutaj tak, a tutaj jest no, dobre dziesięć centymetrów wyżej. No i idzie głębosz na jakieś czterdzieści centymetrów i wysiewamy porządny poplon. E, może żeby za dużo nie gadać, dmuchawka widzicie chodzi, napęd elektryczny, powietrze dmucha, e, talerzyki rozpryskują te nasiona. Z tyłu opuściłem jeszcze zgrzebło, nasiona trafiają pod wał, no i są przysypane. Tak by wyglądało bezpośrednio po wale, a zgrzebełko trochę to zagarnia. Nie mam doświadczenia z takim siewem rzutowym. W poprzednich latach jak dobry poplon to właśnie wysiewaliśmy Amazonką, Centają, ale to czasochłonne, paliwożerne i kosztowne, tak? Bo jeden przejazd bezorkowcem, drugi przejazd z siewem poplonu. Może i byłoby dokładniej, może byłoby lepiej. Zobaczymy, jakie będą wschody. Jutro ma popadać. Ogólnie sucho, tak? Wilgoci za dużo nie ma. Dzisiaj mamy co? Czwartek. W poniedziałek spadło bodajże dwanaście milimetrów. Bardzo dobrze. Przydał się ten opad.
No i co? I działamy. Jutro może popada, więc powinny być fajne wschody, więcej może w ciągniku. O, jestem na bazie, musiałem zjechać do klienta, tutaj do wypożyczalni. Jeszcze jako tako to funkcjonuje. Na początku nasypałem sobie tylko dwa worki na próbę, ale idzie ładnie, więc jak już jesteśmy, to dosypiemy od razu tyle, żeby już tutaj ponownie nie zjeżdżać. No i jest okazja pokazać Wam nasiona. Tak jak mówiłem, top struktura na początek. Jeszcze będzie druga wersja top gleba i tam zamiast rzodkwi oleistej będziemy mieli owies szorstki w składzie. No i tutaj, że tak powiem, tak to wygląda, jeśli chodzi o nasionka. Pięknie wyrównany, wyczyszczony perfekcyjnie, tak tutaj no widać czystość tego materiału. No i co? No przede wszystkim podana siła kiełkowania, jest to kwalifikowany materiał siewny. Nieraz się zdarzało gdzieś tam kupić jakąś facelię, cośkolwiek, czy samemu spróbować zmieszać jakąś mieszankę, czy słonecznik kupić, a potem się okazywało, że połowa tego poplonu nam nie kiełkowała. Także tak, tutaj w składzie tak, olejarka abisyńska, rzodkiew oleista, tak jak mówiłem, rzodkiew melioracyjna, wykajara i co tam jeszcze było? A, na pewno słonecznik, na pewno facelia i len oleisty. Czy coś tam jeszcze było? A, chyba seradela. Seradela, jeszcze jakby ktoś chciał sobie tutaj skład prześwietlić, to sobie zobaczcie, wygooglujcie sobie. No i top gleba różni się tym, że nie ma tam rzodkwi i melioracyjnej i tej e, zwykłej, oleistej, e, a jest dorzucony owies szorstki. E, to bardziej na stanowiska tam gdzieś, gdzie jest uprawiany rzepak. Tutaj koło gospodarstwa e, rzepaku raczej teraz nie będziemy uprawiali jakiś czas, bo no gdzieś tam te warzywa w tą stronę zmierzamy. No i tak, teraz tutaj z góry mówię, mam top strukturę, a pod spodem mam top glebę łącznie na czterdzieści hektarów. W tej górnej normie wysiewu same drobnonasienne, tutaj może i te dwanaście kilo by starczyło, ale niech ta gleba ma, niech da jak najwięcej masy, struktury, poprawy wartości tych jakby biologicznych. Niech ta gleba z powrotem żyje, tak? No bo przy warzywach no niestety dostaje mocno w plecy, mocno w dupę, brzydko mówiąc. Top nasiona. No i lecimy z koksikiem. Lecimy z koksikiem, lecimy powolutku, tak do sześciu na godzinę. Nikt nas tutaj nie goni. Jestem też z Julaskiem, z Julkiem, z moim siostrzeńcem, wielkim fanem traktorów wszelakiej motoryzacji. No i co? I zabieg bardzo energochłonny, czasochłonny w sumie, tak, bo jedziemy powoli. Im wolniej jedziemy, tym się wolniej zużywają elementy robocze. No i paliwa idzie sporo, paliwo, elementy robocze i czas, tak, jakby nie ubywa tego głęboszowania, ale to zabieg robiony raz na ile? Raz na trzy cztery lata tak naprawdę, jeśli gleba jest zdrowa. W zeszłym roku na takiej działce właśnie pod buraka odpuściłem zabiegu głęboszowania, bo Powiedzmy, nie było podeszwy płużnej, pręt wchodził w glebę lekko, po prostu gleba żyje, ma życie biologiczne, bogate, nie jest nawadniana, nie ma na niej warzyw. Wiadomo, buraki też działają raczej destrukcyjnie na naszą glebę, no ale coś trzeba uprawiać. No i działamy, działamy. Głęboszowanie to jedno, mówię, zrywamy podeszwę płużną, ale w sumie najważniejsza rzecz to wysiewamy dzisiaj porządny poplon. W sumie dwa poplony będziemy wysiewali. W sumie na czterdzieści hektarów mam nasion, stop nasiona, top struktura i top gleba, dwie mieszanki poplonowe, zaraz Wam powiem coś więcej. A tutaj wprost przed nami kurzak, którego no, przez ostatnie lata kupiliśmy w sumie bardzo dużo. Dbamy też właśnie o to, by ta gleba, co jej zabrane, żeby jej coś oddać, tak, bo zabieramy z pola dużo masy, zarówno z okopowymi, z ziemniakami, z burakami, czy, czy z ćwikłą. Tutaj te tematy, gdzie zbieramy dużo z pola, to też z pola dużo wywozimy, tak, i materii organicznej, która jest tak cenna, też strukturotwórcza. Gleba bez materii organicznej no przestaje żyć, no też się zbija gdzieś tam naturalne procesy, no ale robimy co możemy, no poplony, tak, poplony, które też poprawią nam właśnie tą strukturę naszej gleby. No i w tym roku wysiewamy właśnie poplon tutaj na polach, gdzie nie uprawiamy, nie będziemy uprawiali rzepaku. Mieszankę top struktura, w której no właśnie rośliny oleiste, rzodkiew oleista i rzodkiew płużna, to tutaj dwa ze składowej tej mieszanki. Wiadomo, korzeń mocny, palowy, tutaj jakby to są tylko dwie rzodkwie, tak? Mamy jeszcze olejarkę abisyńską, facelię, słonecznik, len. Jeśli coś jeszcze tutaj mi umknęło, to powiem Wam więcej przy, przy woreczku, jak będziemy dosypywać nasion, za chwilę coś tutaj dogramy. No i co, dobra mieszanka poplonowa nie jest tania oczywiście, tak, ale tanio to zazwyczaj drogo. Już zdarzało się tak, że gdzieś tam z Orixa coś tam poskładane, pomieszane, jakaś rzodkiew solo, czy słonecznik solo, czy, czy, czy jakieś tam tutaj mieszanki później wymieszane, się okazuje, że posiane, posiane na porządnie, bo było wcześniej siane cetajką, a tam poplon nie wschodzi, tak, bo albo wschodzi częściowo, bo, bo część tam gdzieś nasion felerna, no i gdzieś tam składa się te wnioski o dopłaty, no to właśnie tutaj poplony z myślą o tym, żeby stały do wiosny, żeby chroniły naszą glebę przed erozją wodną, tak, ta gleba też jeśli jest pokryta przez zimę roślinami, no to się tak mocno nie zbija, nie ugniata się. No No i co? I, i wysiewamy. Fajnie idzie, bo y, wysiewamy za jednym przejazdem, jakby dwa w jednym tutaj y, czynimy, bo i mówię, głębosz spulchniamy. No i siejemy poplon, który też będzie spulchniał z natury korzeniami. Jeśli będzie wilgoć, no to będziemy mieli fajnie rozbudowaną część podziemną i nadziemną. Wiadomo, że jak jest sucho, no to bardziej gdzieś tam może ta podziemna e, się rozwinie. No i co do, co do poplonu, e, tak, przystawka siewna, siewnik do poplonów P S dwieście e, na Izobasie wersja, zobaczcie, ma tutaj wszystko podłączone. E, mamy prędkość, dwa hektary zasiane, trzydzieści kilogramów wysiane, robiłem sobie próbę kręconą. E, mega sprawa, prędkość sczytuję z G P S a, wiadomo, dochodzi jakiś tutaj poślizg nam i tak dalej. Ale co fajne, sieje w momencie sobie tutaj programujemy, kiedy ma siać, gdy opuszczamy głębosza na dół, czyli podnośnik, jakby ciągnik widzi, Izobas widzi, że podnośnik jest opuszczony i poruszamy się do przodu, to przystawka, przystawka, siewnik do poplonów zaczyna nam siać. No i co? No i siejemy za jednym przejazdem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Wcześniej mówię, no wcześniej się wysiewaliśmy centają, ale mówię, no to jest jeden dodatkowy wjazd, paliwo, czas, drugi ciągnik, a tutaj jakby się udało ze wschodami, że będzie spoko. Też jeszcze druga opcja, mam mocowanie do, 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 do tego, do Dalbo, do, do bezorkowca, także też w bezorkowcu przed wałem plan jest, żeby właśnie dołożyć drugą wersję, drugą wersję, no żeby dołożyć drugie mocowanie, komplet węży, wszystko mam i ewentualnie za bezorkowcem, tak, bo co roku nie będziemy głęboszowali, tylko te pola, mówię, tam co jakiś czas będą tego głębosza widziały. Też myślę, że takie nadmierne głęboszowanie co roku dobre nie jest, tak? Trzeba to robić oczywiście z głową. Co i powolutku, powolutku do przodu, tak? Kamieni sporo. Głębosz ma system omijania kamieni, ta łapa się waha w prawo, w lewo. Może będzie to widać na filmie. W prawo, w lewo się wychyla, ale i tak trochę tych kamieni powyciąga, tak? No później pod te warzywa, no przydałoby się, przydałoby się później tutaj zbierać do kamieni i chociażby pod ziemniaka przesiać te pola, tak? Tutaj nie wiem w sumie co będzie rosło, no prawdopodobnie też jakieś warzywo, chyba cebulka. Więc jeszcze do siewu trochę czasu mamy. No niestety, no są plusy, są minusy, kamienie wyciągamy gdzieś tam. To chyba <laughs> największy minus tego głęboszowania w tym przypadku. No, na cięższych glebach tych kamieni tak nie ma. Ważne, żeby ten zabieg głęboszowania robić za suchego, nie robić go, gdy jest nadmiernie mokro, bo no, to działa raczej nie na prawo, nie, nie naprawi nam strukturę, a może nam ją jeszcze bardziej zepsuć. Także Fajnie, no tutaj liczę hektary zasiane, liczę kilogramy, mówię, próba wyszła w sumie idealnie. Zasada taka sama jak w Amazonce. Przez ilość czasu spuszczaliśmy nasiona do woreczka. Kamień był, tak, no ważyliśmy to, wpisaliśmy, wpisaliśmy to, co nam wyszło na próbie ważonej. Komputer sobie to skorygował. Możemy sobie tutaj procentów dodać, jeśli chcemy siać, nie wiem, jakiś taki dołek jest, że będzie to gorzej wschodziło, albo albo, albo, albo yy, jakieś takie miejsce gliniaste, że ten poplon będzie słabszy, no to procentowo możemy sobie tutaj normę zwiększyć. No i pyrkamy, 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 pyrkamy powolutku. Powolutku, a do przodu. Pracy nie brakuje. Tam po lewej stronie hektar został pod buraczki ćwikłowe, już jest zaorany. Czeka na siew, czeka na siew z tego względu, że no jakieś tam opady nadawali, a lepiej zawsze, żeby ten buraczek już tam czy inne warzywo rosło sobie bez, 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 bez jakiejś tam zlewy, żeby nie, nie zbiło, nie, nie, żeby to mogło powschodzić, także głębosz pójdzie z tamtej strony tam, no i tam poplon będzie zasiany później, później, no w październiku, nie wiem, czy coś jeszcze urośnie, na pewno będzie tam dana duża ilość obornika od gęsi, żeby dostarczyć słomy, masy. Tutaj idzie poplon też tej masy, jakby myślę, że dostarczy, tak, z wilgocią coś tam jest. Tutaj powiecie, że o, coś, jakiś omijak powstał. Tak, powstał omijak, yy, bo na początku jeździłem, miałem trzy zero pięć ustawioną szerokość, po paru przejazdach się zczaiłem, że, że było szerzej jak jest, teraz szerokość robocza zmieniona. No i, no i działamy sobie wężej. Yy, no co, zboże dojrzewa. Wszystko dojrzewa, tak. Żniwa za pasem, więc mówię, no tą pracę trzeba sobie trochę rozłożyć. Co możliwe, to, <coughs> to robimy, robimy sobie wcześniej zabiegi. No i też w poplonie z jednej strony im szybciej posiejemy, tym ten poplon ma większą szansę zrobić tą dużą masę, ale też nie można przegiąć, jeśli poplon tak jak u nas ma stać do wiosny, nie można przegiąć, żeby nie wydał nasion, tak? Przy wczesnym siewie istnieje takie ryzyko, ale tutaj jeśli miałby wydać nasiona, no to albo pójdzie talerzówka, albo samym wałem przejedziemy. Może i nawet jak byłyby super warunki, to posiejemy poplon jeszcze raz. Siejemy go właśnie dzisiaj jest który dziesiątego lipca, tak jak mówiłem. Może tam na początku września, jak już masy będzie dość, zacznie kwitnąć. Co pierwsza pewnie rzodkiew jakaś tam, rzodkiew pewnie zacznie kwitnąć pierwsza, ona dość szybko rośnie. Może jeszcze raz posiejemy coś tutaj, wiadomo, im więcej masy dostarczymy, tym dla tej gleby naszej lepiej, tak? No i tak to wygląda.
Co byście powiedzieli na powrót kamery na głowę, żeby może te nagrania były lepsze dla Was do oglądania? Jakbyście to widzieli? Mam GoPro, kwestia bateryjki jakąś tam wymienić, bo długo leżała rozładowana. No i zobaczymy. A też co do głęboszowania, to jadę tak delikatnie ze skosa. Jeżdżone widzicie wzdłuż miedzy, a biorę to pod lekkim skosem, tak żeby tam gdzieś lekko to w bok rozciągnąć. Też trochę wyrównać, bo no idealnie równo nie jest, tak, po tym wyorywaczu. No po buraczku akurat spoko, bo tej ziemi tak nie przesiewamy, tylko dosłownie górę, górę pola zbieramy. W ziemniaku no to ta ziemia jest bardziej przesiana, bardziej dostaje ta struktura jeszcze jak w buraczku. No i było sucho, no tam nie ma co mówić, było sucho. Chociaż na, tutaj gleba raczej równa, ale tutaj jeden dołek, tam drugi dołek, no to widać już, że gdzieś tam ta, ta struktura jest zbita, bo bryły leciały do zbiornika, niby lekka gleba, ale bryła była. Buraczek był równy wszędzie. E, Tutaj, o, kamień.
A gdzie?
No, nigdzie już jakby ominęliśmy go, ale o, tam jest właśnie widać trachnięty. Popada, to się kamienie pokażą. Będziemy zbierać, nie, Julek, kamienie. To niestety trzeba zbierać albo przesiewać. Także no, w sumie nie głupio by było głębosz. Yy, no i później to przesiać, tą glebę i, i przezbierać te kamienie zbieraczem, przesiewaczem. Dobrze by było. Może jakieś wskazówki tutaj od Was yy, w kwestii, w kwestii właśnie siewu poplonu takim siewnikiem, yy, właśnie siewu rzutowego pod wał. Z tyłu to zgrzebło, mi się wydaje, że to zagładzi, to robi robotę. Yy, Też tą belkę muszę zamocować trochę inaczej, która ten poplon wyrzuca, bo nie wiem, chyba błąd jakiś tutaj montażu, akurat te łapy mogą się cofnąć właśnie w tą belkę i mogą ją uszkodzić, także gdzieś tam mały mod pójdzie, no a my działamy.